Dzień dobry skarby, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Benji właśnie poluje na muchę i to jest bardzo nieudolne, nawet nie będę wam pokazywać, bo... Benjulku, odpuść! Słuchajcie, od kilku dni walczymy z kotem, bo zrobił się na maksa nieznośny i serio poważnie rozważamy, czy nie zatrudnić tutaj behawiorystki, żeby trochę nam pomogła go ogarnąć. Dużo osób mówiło mi, że koty bengalskie to jest trudna rasa, ale nigdy wcześniej tego nie doświadczyłam, bo on zawsze zachowywał się super i był najcudowniejszym kotem na świecie. Teraz też jest oczywiście cudowny, ale po prostu wiecie co, zrobił się tak rozpieszczony, jest taki roszczeniowy, jak czegoś nie może dostać, albo na przykład, nie wiem, nie mam czasu go pogłaskać, to po prostu chodzi i na maksa krzyczy. Zaczął drapać i no, jest bardzo niegrzeczny. Słuchajcie, u nas klimat standardowo wyjazdowy, tak jak wam mówiłam, te wakacje będą dla nas takie szalone trochę będą. Za chwileczkę jedziemy do Gdańska, tam spędzimy weekend razem z Yurim i moimi przyjaciółkami. Następnie jadę na obóz taneczny, słuchajcie, i powiem wam szczerze, że chyba pierwszy raz tak totalnie będziemy osobno tyle dni. YOURI, wiesz o tym? Dopiero teraz to sobie uświadomiłam. Nie będzie mnie 10 dni, jedziemy na Mazury razem z Dewan, z Robertem. Będą to na pewno tygodnie pełne sportu, ponieważ oprócz zajęć tanecznych będzie też tam Muay Thai, będą sporty zespołowe, no będzie mega dużo zajęć, to jest zawsze taki dla mnie bardzo aktywny czas. Wezmę ze sobą kamerę, natomiast szczerze mówiąc nie wiem, czy będę miała tam czas po prostu na to, żeby nagrywać filmy. Postaram się dla was nagrać chociaż jeden film, taki dzień z życia na takim obozie. Dajcie znać, czy w ogóle chcecie taki film, czy jesteście ciekawi, jak to wygląda. Ale moje filmy taneczne bardzo wam się zawsze podobają, więc postaram się nagrać dla was chociaż taki jeden dzień stamtąd. Ja mam tam sporo pracy, ponieważ oprócz tego, że prowadzę zajęcia, jestem również wychowawcą. Dzisiaj tak prawdę mówiąc bardzo spontanicznie zaczęłam nagrywać tego vloga, ponieważ dzisiaj YOURI gra w wolności i idziemy wszystkie razem z moimi przyjaciółkami i stwierdziłam, że podzielę się z wami tym wieczorem, tym dniem, moimi przygotowaniami. Bardzo się cieszę, jest dzisiaj przepiękna pogoda, trochę się martwię co prawda o jego nogę, ale może się znieczuli trochę drinkami i <laughs> będzie dobrze. Powolutku już też zaczynamy się pakować, ogarniać wszystkie rzeczy na wyjazd. Ja wam powiem szczerze, że ja się nawet jeszcze nie uporałam z praniem po Cyprze, więc generalnie jest grubo. Za chwileczkę pokażę wam również, co dzisiaj upolowałam w TK Maxie, bo naprawdę myślę, że zrobiłam tam świetne zakupy. YOURI dzisiaj pojechał kupić klapki, a ja wróciłam z 4 parami spodni. Zaraz wam pokażę. Dobra, spodnie numer 1 są z Mango, nie z TK Maxa i to są takie mam jeansy. Bardzo podobne mam niebieskie i polowałam długo na takie szare albo czarne. No i udało mi się dzisiaj dorwać w Mango jeszcze na wyprzedaży za 69 zł. Wydaje mi się, że naprawdę bardzo fajnie leżą. Ja ostatnio bardzo polubiłam ten krój spodni, czyli nie takie mega obcisłe rurki, jak zawsze w sumie lubiłam nosić, tylko właśnie takie mam jeansy. Także to jest mój pierwszy zakup. Dobra, chyba się poprzebieram dla was, żeby wam to wszystko pięknie pokazać, ponieważ kupiłam na maksa dobrej cenie 3 pary spodni z TK Maxa. Kolejne spodnie są właśnie z TK Maxa, są z Bik Boka i one są takie dresowe, ale zobaczcie, z takiego eleganckiego materiału, który delikatnie połyskuje. Również jest to rozmiar XS, aczkolwiek to jest jakaś Naprawdę duże XS, ale mają tutaj ściągacz. Bardzo mi się właśnie spodobało to, że są takie elegancko... Jak mówię elegancko, to tracę ostrość. Spróbujmy jeszcze raz. O nie. Tu jestem. O, bardzo mi się spodobało, że są takie elegancko sportowe, bo mają fason typowego dresu, a jednak są z takiego połyskującego materiału i myślę, że do białych butów i fajnej białej torebki będą wyglądać naprawdę spoko. Dobra, lecimy dalej. I kolejne spodnie też to są takie boyfriendy w sumie, albo mam jeansy, nie wiem. Odkryłam dzisiaj, że w TK Maxie są rzeczy z Bershki, z Pull&Bear, ze Stradivariusa. Nigdy na to wcześniej nie zwróciłam uwagi i są po prostu w jakichś totalnie śmiesznych cenach. Słuchajcie, zapłaciłam za te spodnie 34 zł. Za te poprzednie z Big Boka zapłaciłam 50. Bardzo mi się w nich spodobało to tutaj wykończenie, że są takie tutaj podarte. No i myślę, że za 35 zł to naprawdę mega. I ostatnie spodnie to są takie zwykłe shorty. Te spodnie są z Bershki i uwaga, kosztowały 22 zł. Spodobało mi się, bo są troszeczkę dłuższe i nie mam na wierzchu tyłka w nich, więc to bardzo fajnie. Także słuchajcie, łącznie zapłaciłam w TK Maxie chyba 90 zł za 3 pary spodni. Jestem bardzo, bardzo zadowolona. A ty?
Bardzo. Jestem zadowolony.
Bardzo. Moje 3 pary spodni kosztowały tyle za twoje klapki. <laughs> Słuchajcie, te wszystkie spodnie, oprócz tych spodenek mam w rozmiarze XS. Te spodenki to jest SK, ale są na mnie też dobre. Dajcie koniecznie znać, które z tych spodni podobały wam się najbardziej. Ja jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolona, bo za mega mało kasy mam super pary spodni. Ostatnio właśnie też w TK Maxie dorwałam jeszcze takie buty, tylko są strasznie brudne. I tak samo jestem z nich naprawdę bardzo zadowolona, ponieważ są całe skórzane i w środku, i na zewnątrz. Bardzo wygodne. I do wszystkiego pasują. Dzisiaj jest taki trochę vlog, który jest haulem zakupowym. Dzisiaj też poprosiłam Was na Instagramie o to, żebyście pomogli mi i doradzili mi, jaki krem BB mam kupić, ponieważ na pewno wiecie, jeżeli ktoś mnie ogląda od początku, że od kilku lat używam kremu BB Misshy. I przyszedł taki czas, że postanowiłam, że go na coś innego zamienię, bo już po prostu mam ochotę na coś nowego, tak długo używam tamtego. No niestety ze względu na to, że jestem tak opalona, nie było dla mnie żadnego kremu BB. Mnóstwo z Was polecało mi kremy BB ze Skin 79 i ja słyszałam o nich sama wiele dobrego i bardzo chciałam go kupić, ale niestety po prostu był totalnie za jasny. No i źle to wyglądało. Kupiłam taki z Max Factora, ponieważ po prostu tylko on miał odpowiedni dla mnie kolor. Zobaczymy. Nie jest to krem BB, jest to lekki podkład pielęgnacyjny, ale w razie czego będę sobie go mieszać z tymi mleczkami do twarzy, które mam z Fluffa. Bo one się w ogóle genialnie, te mleczka sprawdzają, jeżeli chodzi o makijaż, właśnie żeby połączyć je z podkładem. Kupiłam sobie jeszcze, słuchajcie, taką pomadkę. Mam ją teraz na ustach. Jest to pomadka Catrice w kolorze 70. Mega jestem ciekawa tego podkładu, bo bardzo, bardzo długo nie używałam niczego innego oprócz Misshy. On kosztował około 60 zł.
A ta pomadka była w jakiejś promce i kosztowała chyba coś koło 15. Także zobaczymy dzisiaj sobie na wieczór, już użyję tego i będzie pierwszy test. Ale wygląda to naprawdę spoko. Ma filtr, ma mleko kokosowe tutaj. Myślę, że może mieć nawet jakieś właściwości odżywcze, chociaż raczej Max Factor to jest taka typowa marka takich kosmetyków kolorowych. Ja zawsze lubię jednak mieć taki krem BB, który też dostarcza mojej skórze trochę pielęgnacji, ale sprawdzimy, no może nie będzie, słuchajcie, źle. Dajcie znać w ogóle, jeżeli ktoś coś wie na temat tego produktu. YOURI się już powolutku ogarnia do wyjścia, a ja czekam na Paulinę, która zaraz u mnie będzie i zrobimy sobie taki dzień spa, taki wieczorek spa, bo mamy ochotę tak sobie maseczkę nałożyć. Ja sobie przed chwilą jeszcze zrobiłam peeling, bo trochę mi schodzi skóra już. Niestety od tego słonka. Spodziewałam się, że tak się to skończy. Ja zaraz przygotuję sobie już maseczki, a potem ogarniemy się i lecimy do Jurija do wolności. Zmyłam przed chwilą cały makijaż i jestem już gotowa na nasze spa. Idę właśnie po Paulinę, zahaczymy jeszcze o sklep. Boże, super mieć taki wieczór z przyjaciółkami, brakowało mi tego bardzo, ekstra. No maksa się cieszę. Powiem wam, że ja to naprawdę potrafię się stylowo ubrać. Klapki, skarpety i lecimy. Rozpoczynamy nasze domowe spa. Miska co prawda jest średnia na moczenie nóg, <laughs> bo jest trochę elastyczna, ale damy radę.
Jest bardzo elastyczna, prawie wylałabym wszystko na siebie.
Paulina będzie moczyła stopy w soli himalajskiej, a ja zaczekam na Paulinę i... A nie, może nałożymy maseczkę od razu.
Tak, nałóżmy maseczkę, najpierw oczyszczającą, później nawilżającą.
Dobra, tak zróbmy.
Tylko trzeba najpierw buźkę oczyścić.
Ja mam oczyszczoną. Ja przed tobą, przed twoim przyjściem oczyszczałam, żeby być piękna i czysta dla ciebie.
Dobrze. Toniczkiem jeszcze zapraszam.
Śmiałam się, że YOURI będzie za DJ-ką z kulą. <laughs> Bansyt. Zadzwonił dzwonek do drzwi i nie wiemy kto to, ale po tyłeczku tutaj w kamerce chyba mam podejrzenie, że to jest Emanuela. A jak to nie Emanuela, to to jest to inna osoba z fajnym tyłeczkiem. Weźmiemy ją do siebie dzisiaj na imprezę. Patrzę przez Judasz. <laughs> Wiesz co, poznałam cię po tyłeczku.
Gdzie?
No tutaj, w kamerce.
A, było widać aż mój tyłek w kamerce.
Bo ty nie napisałaś, że jedziesz.
Takie...
<laughs> Bo nie powiedziałaś, że jedziesz i nagle dzwonek do drzwi. My z Pauliną przerażone, ale zobaczyłam taką dupsi fajną, jak wchodzi. Jest, jest. Aha, aha, aha. Aha, aha, aha.
Dzień dobry, witam się z wami w kolejnym dniu. Wczoraj trochę z dziewczynami potańczyłyśmy, pobawiłyśmy się. Słuchajcie, mamy na maksa jakiś imprezowy weekend, ponieważ YOURI gra... Co się stało? Co się stało, myszkuś mój? Powiedz mi. No to chodź, ja cię będę głaskać, tylko nie będę szła tam, gdzie ty chcesz, tylko ty przyjdź do mnie. Tak, mamy na maksa imprezowy weekend, ponieważ YOURI gra w czwartek, piątek i sobotę, słuchajcie. Wczoraj byliśmy w wolności i pozdrawiam wszystkich, których tam spotkałam. O Boże, Bengal, no nie da mi. Chodź, będę cię głaskać, tylko daj pogadać trochę do widzów. Vloga nagrywam. Mama pracuje. Patrzcie, co ona robi. Tak, ty chcesz teraz mizianka. Mama, nie pracuj. Olej to nagrywanie, leż ze mną i mnie głaszcz. Tak, Niuniu? Będę go jedną ręką głaskać i mówić do was. Wczoraj trochę imprezowo, dzisiaj YOURI gra na lato, jeszcze przyjeżdża Michael do Warszawy, chłopaki też idą, ja zabieram moją Martynę, pewnie jeszcze też Emi i Paulinę, w sumie nie wiem. I znowu mamy imprezę, a słuchajcie, jutro jedziemy rano do Gdańska i tam też będzie impreza, także przede mną turbo imprezowy weekend, chyba nie jestem na to gotowa, bo ja to już wiecie co, już starość nie radość, już nie mam tak mocy, żeby tak codziennie tańczyć. Byliśmy rano na śniadaniu z Angeliką, Luką, Szarlotką i Adrianem. Potem pojechaliśmy do ortodonty, zobaczcie. Mam nowy kolor gumek. Wybrałam sobie kolor, na którego mam teraz fazę i jazdę, czyli na ten fiolecik taki. Jak zobaczyłam te gumki w Rock Your Smile, to od razu powiedziałam, o tak, te, od razu biorę w ciemno. Ale super, mega mi się podoba, jak to wygląda. Za chwileczkę, słuchajcie, wezmę kąpiel, a potem, słuchajcie, lecę z moją przyjaciółką na kolację, ponieważ za chwileczkę ma urodziny. Niestety w dniu jej urodzin mnie nie będzie, ale z okazji urodzin zabieram ją dzisiaj na dobre jedzonko. Powiem wam szczerze, że to było takie urocze, bo zapytałam się mojej Olgi: Ola, co byś chciała dostać ode mnie na urodziny? A ona powiedziała, że chciałaby ze mną spędzić czas. To było strasznie urocze. Także spędzamy dzisiaj czas razem, a potem na lato, no i tak, i znowu taki sam dzień jak wczoraj, słuchajcie, czeka mnie po prostu taki weekend. Muszę wam powiedzieć a propos tego, że mówicie, że jestem waszą motywacją i tak dalej, że opierdzielam się. I nie chodzę na siłownię, słuchajcie, odkąd wróciliśmy z Cypru, no nie byłam na siłowni. Muszę to zmienić, aczkolwiek po prostu tak dużo jakichś rzeczy było po drodze, że po prostu trochę czas mi na to nie pozwolił, ale to jest tylko wymówka, bo gdybym się postarała, to bym znalazła na to czas. Więc muszę naprawdę po powrocie biorę się za siebie, bo już tak patrzę, gdzie jest moja krata na brzuchu. Niestety, słuchajcie, jeżeli nie ma się jakichś super genetycznych predyspozycji, to trzeba cały czas cisnąć, cały czas walczyć i dbać o to. Ale spokojnie, wracam, wracam. Dajcie mi jeszcze tylko jeden imprezowy weekend i wracam na siłownię. Kocha cię, mamusia. Kocha cię! Tylko nie drzyj się cały czas. Wymuszaczu.
Co ja mam zrobić teraz? Głaskać, tak? Ale masz śpiochy w oczach, dawaj te śpiochy. Kocha cię mamusia nad życie, tylko po prostu taki jesteś roszczeniowy. No czasami nieznośny. Dzień dobry, kolejnego dnia. To jest trzeci dzień, w którym nagrywam tego vloga. Wczoraj bardzo chciałam nagrać dla was film, ale niestety mój chłopak pomyłkowo zabrał ze sobą kamerę. No i zepsuł mi vloga. Tłumacz się.
Zdarzyło się. Koniec.
Najlepsze było to, że słuchajcie, on wyszedł z domu, a ja mówię, kurde, ja jestem jakaś nienormalna. Gdzie ja położyłam ten aparat? I szukałam tego aparatu 25 minut, autentycznie. Wszędzie po prostu stwierdziłam, że naprawdę coś jest nie tak. Ja nawet w lodówce sprawdzałam. Wiecie, czasami tak jest, że coś położycie i... No autentycznie sprawdzałam w lodówce, w wszystkich szafkach w łazience. W końcu dzwonię do YOURI, ja mówię, YOURI, musiałeś go zabrać, bo jego naprawdę tutaj nie ma. No i nic dla was nie nagrałam, kochani. Teraz w ogóle mamy akcję, że mamy 10 minut do dojazdu pociągu, a właśnie oddaliśmy klucz mojej mamy, jeszcze teraz jedziemy do mojego taty, zostawiliśmy samochód i generalnie nie wiem, czy zdążymy, ale tego się już dowiecie w kolejnym odcinku, <laughs> bo ja po prostu się z wami teraz żegnam. Wczoraj trochę poimprezowaliśmy, tak jak wam mówiłam, i bardzo późno wróciliśmy do domu, spaliśmy dosłownie chyba 3 godziny.
Byliśmy na końcówce sezonu Fame Shame.
Nie wiem, co mam w walizce, ponieważ spakowałam się, przysięgam. Ile to było minut?
Bardzo szybko wróciliśmy, po prostu wszystko.
Bardzo szybko, naprawdę nie mam pojęcia, co mam ewentualnie.
Ja nawet butów żadnych nie mam ze sobą. Ja jestem w klapkach tylko.
<laughs> Ja nie mam majtek.
Ale w ogóle niepotrzebne mi są buty, bo cały czas chodzę.
Ale mi majtki są YOURI potrzebne.
<coughs> Co ci pogadam?
Będziemy musieli kupić mi majtki. Jezu, ja zawsze jak jestem w Gdańsku, to coś kupuję, zauważyłeś? Bo ciągle czegoś tam zapominam.
No. Może elegancko.
Dobrze, skarby moje. Bardzo wam dziękuję za oglądanie tego vloga. Przepraszam was trochę, że on był taki z dupy. Ale obiecuję poprawę, teraz będą naprawdę fajne, zaplanowane, przemyślane, konkretne filmy. To był taki totalnie luźny film, ale też piszecie, że taki lubicie, więc dlaczego nie? Dziękuję wam bardzo za oglądanie i kochani, widzimy się na naszym kolejnym wyjeździe, czyli w Gdańsku. Buziaki, całuję was!